Sobota, 2 marca. Nadrabiam stracony sezon. Po zeszłotygodniowej ofensywie. Trochę tutaj, trochę w lasach parczewskich. Dzisiaj niestety dopiero po południu udało się wyrwać. Miałem koncepcję, żeby tutaj pobiegać trochę, żeby zrobić dzisiaj około 12-15 km, ale już jest 14:30, więc nie da rady zrobić takiego dystansu. Przebiegnę się wzdłuż tutaj posesji. Po prawej mojej stronie są różnego rodzaju gospodarstwa, domy, pałace i tego typu sytuacje. I generalnie zbieracze jadą dalej w tamtym kierunku. Zresztą sam niejednokrotnie tam dalej jeździłem, parkowałem auto i dopiero wchodziłem albo do lasu po prawej, albo po lewej stronie, a dzisiaj trochę inna koncepcja. Zobaczymy, czy tutaj bliżej zabudowań uda się może coś znaleźć, bo to już 2 marca, a więc dobrze byłoby już sezon podnoszenia rozpocząć. Kolejna fajna miejscówka. Tutaj myślałem, że może coś leży, ale to tylko połamane gałęzie sosny. Niestety. Za mną tatuś z małą córcią i z pieskiem. Piesek pobiegł właśnie za statkiem saren, ewentualnie jeleni. Narobił rumoru, jazgotu. Oczywiście nikt nie trzyma psów na smyczy. Przyjeżdża do lasu wybiegać psa. No i konsekwencje są takie, jakie są. Ale pięknie spałowane, świeże. Może rano ktoś tu coś znalazł. Z daleka zauważyłem kilka spałowanych tutaj młodych, w miarę młodych drzew. Nie wiem, co to. Jakaś grabina, dębina. Ja. Zaraz się wywrócę. Sporo tutaj tego jest. I po prawej, i po lewej stronie.
Ale zrzutów nie widać. Od dobrych 10 minut poruszam się po takim terenie. No ale mimo tego, że jest dość przejrzyście, widać daleko co gdzie leży. Sporo jest odchodów jeleni, w zasadzie cały czas leżą, cały czas się po nich idzie. No to nie widać tu nic więcej oprócz kilku spałowanych młodych dębów, które minąłem po drodze. Ale zrzutów jak nie było, tak niestety nie ma. Jak jesteś w takim miejscu, to serducho bije mocniej. Ale już niejednokrotnie szedłem od drzewka do drzewka, które było właśnie tak spałowane i w zasadzie i nic, i nic. No ale mogłoby się coś odwrócić. Mogłoby się coś odwrócić. Gdyby nie te jeżyny, to stwierdziłbym, że jest tu nawet sympatycznie. Potencjał jest na pewno. Klimat tutaj panuje taki, że w zasadzie nie da się utrzymać aparatu w kieszeni. Dawno nie byłem w takim miejscu. Dawno nie widziałem tylu spałowanych koło siebie drzew. Tu są wydeptane ścieżki. No i kwestia tego, czy tylko przez zwierzaki, czy też przez poszukiwaczy i zbieraczy. Zaraz sobie tutaj zobaczymy, czy gdzieś na świeżej ziemi, bo tu co chwilę jest jakaś świeża ziemia, czy tu jakieś ślady butów. Ale na pewno puszek nie widać, ale nie wierzę, że tu nikt nie chodzi.
Tak jak mówiłem, tak jak myślałem, to wszystko to jedna wielka podpucha, żeby zmęczyć, złachać człowieka. Przeszedłem trochę w jedną, trochę w drugą, ale nic nie widać. No tutaj powinien być, słuchajcie, zrzut na zrzucie, ale ich nie ma. Albo ktoś czyści to miejsce regularnie o 5, 6 rano i później poprawia jeszcze o 18. Albo zrzuty leżą tuż obok na lesie. I dlatego teraz właśnie przejdę sobie wzdłuż tutaj w pobliżu, żeby obczaić, co tu się dzieje obok. Za mną niespełna 5 km marszu. Myślę, że jakieś 3 km w linii prostej do samochodu. Nie spodziewałem się, że tyle uda się przejść, ale lepsze byłoby w końcu jakieś podniesienie od tego wyniku kilometrowego. Mógłbym przejść nawet pół kilometra, byleby znaleźć pierwszą w życiu parę. Ale widocznie jeszcze nie pora na to. No i generalnie tak wcześnie jeszcze nie znalazłem poroża. Zawsze był to koniec marca, kwiecień, ale nigdy styczeń, nigdy luty. Także zobaczymy, jak będzie w tym roku. Totalnie już nie mam czasu, ale wszedłem znowu w miejsce, w którym czuć intensywny zapach jeleni. Po prawej stronie jakieś bagienka, przede mną bagienka. Ledwo się tu przeprawiłem. Myślałem, że będę musiał gdzieś już zapitalać. Są odchody. Nie są najświeższe. Akurat te, ale jest ich tutaj dużo. No, tyka na koniec dnia mogłaby leżeć. O, wilk poszedł. Jest wilk, ale jest wilk, jest. Pierwszy wilk, pierwszy mój wilk.
Czy to wilk? Nie, to nie wilk. A już myślałem, że to wilczek. Cóż, dzień się kończy. Wracamy na zero. Nie sądzę, żebym coś po drodze podniósł, aczkolwiek do samochodu mam jeszcze dobre 2 km, więc muszę zacząć przebierać nóżkami trochę szybciej. No i cóż, jak nie będzie padało, to do jutra. Dzięki za oglądanie, a jutro też z tutejszych rewirów będziemy nagrywali, będziemy rejestrowali wyprawę tylko na te tereny, które odwiedzałem tydzień temu. Zobaczymy, czy coś się zmieniło, czy wróciły jelenie. Do zobaczenia, do usłyszenia.